Hej, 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 hej! Witam, witam was wszystkich, moi mili. E, z tej strony witam was bardzo serdecznie Caldern i wracamy do naszej przygody z grą Uff, Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm dwa. E, ostatnio skończyliśmy na walce z mistrzem Kakashim i teraz musimy wracać do mm, Lady Tsunade, do Hokage wioski ukrytej w liściach, zdać raport i prawdopodobnie dostać następne zadanko. Aj, oczywiście, standardzik, zapomniałem o stoperze. I pędzimy. Już przy poprzednim odcinku to mówiłem o tych ręcznie rysowanych tłach, ale jest to coś najbardziej urzekającego w tej grze, jak dla mnie. O, tu stoi mistrz Jiraiya, na razie sobie go podarujemy. Pędzimy, pędzimy. Tak, aby nie tracić zbędnego czasu oczywiście. O, można poprzewracać te reklamy i pozabierać to, co po nich zostaje. Dobrze jest zbierać niektóre rzeczy, ponieważ e, przydają się do tworzenia niektórych przedmiotów. Chociaż z przedmiotów bardzo rzadko tu korzystam. To jest gra, w której są przedmioty, ale e, nie trzeba z nich korzystać.
えっと。
Zabierzemy sobie to i pędzimy.
師匠、カカシ先生との演習を無事に終えました。
うん、その様子だと成功したようだな。よくやった。
でさばあちゃん、早速だけど任務とかってないの？
No tak, Naruto nazywa ją babcią Tsunade po prostu.
ちょ、あんた、演習が終わったばっかだってのに何言い出してんのよ。
いやー、これからまた任務ができるかと思うとなんかうずうずしてきてさ。
なんつう体力してんのよ。
まあ、やる気があることはいいことだ。
そんじゃ
と言っても、本格的な任務はまだできないぞ。今回できるのは簡単なやつだけだ。
オッケーオッケー、それでいいってばよ。
じゃあ、この中からやりたい任務を選びな。
No cóż, mamy misję do wykonania, poboczne misje, które raczej trzeba wykonać.
よし、そんじゃ行ってくっかな。
さくら、お前もナルトについて行ってやれ。
はあ。
へへ、頑張るってばよ。
Okej, zadanko jest, to pędzimy. O ile tam zerknąłem, musimy iść do sklepu Yamanaka, w którym powinniśmy spotkać Ino, o ile się nie mylę. A nie, musimy spotkać się z naszym zleceniodawcą przed sklepem Yamanaka.
おお
ん？
Dialogi, od razu uprzedzam, są tylko w ważniejszych scenach. Normalnie nasi bohaterowie nie mówią,
はあ。
co najwyżej wzdychają, dlatego trzeba po prostu czytać, ale to są mało interesujące rzeczy. Coś do po, po prostu do przedłużenia rozgrywki.
ゲ
えっと。
Okej, zadanie przyjęte, o ile się nie mylę. Musimy wyruszyć przed wioskę.
A przed wioską powinniśmy spotkać kogoś. Jeszcze dalej. Tak, kolejne zadanko poboczne, przeklęte lalki, czyli klony naszych bohaterów, również questik poboczny, którego całkowicie nie opłaca się wykonywać, ale będziemy musieli stoczyć z tym podrobionym Naruto walkę. Tak, jeśli mamy więcej niż jednego członka drużyny, możemy wybrać, którym chcemy sterować w danej walce. Ja wezmę sobie Naruto. I kogo chcemy na supporta. Możemy mieć dwóch supportów ze sobą. W tym wypadku będzie to oczywiście Sakura. I będzie typem zbalansowanym, tylko takim e, dysponuje. Są jeszcze typy defensywne i ofensywne. Ale tak jak mówiłem, jak na razie Sakura nie ma <clears throat> innych typów supporta. Co mogę powiedzieć o tych typach? Te typy mm, supportów są dosyć ważne, ponieważ jeśli chodzi o defensywnego supporta, jak sama nazwa... Aj, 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 aj. Uch, nieźle. Jak sama nazwa wskazuje, broni nas. Na przykład broni nas podczas ładowania energii, tak jak teraz.
任せて。
A, ładnie. Walka nie jest na szczęście zbyt trudna.
お待たせ。任せて。
Aj. Dawaj, dawaj, dawaj.
任せて。
No i Sakura go dobiła.
これが俺の忍道だ。
Walka oczywiście wygrana. Na poziomie S.
Lalkę oczywiście zabieramy. Spotkamy człowieka, któremu będziemy musieli ją oddać. On nam zleci właśnie wtedy zadanie na poszukiwanie kolejnych takich lalek. I to było właśnie to zadanko poboczne, które musieliśmy wykonać. Aktualnie wracamy do babci Tsunade. A, tu jest mężczyzna, który właśnie nam będzie zlecał to zadanie i któremu będziemy musieli oddawać lalki.
ほほう。
えっと。
Okej. Lalka oddana. Jego jeszcze spotkamy i on, tak jak mówiłem, zleci nam jeszcze kolejne zadanko na znalezienie następnych lalek. A lalek jest tyle, ile mniej więcej postaci w grze,
えっと。
a raczej w kampanii, które są grywalne w kampanii. I zadanie wykonane. Nagroda ląduje w naszej kieszeni.
とりあえず任務終了ね。
よし、そんじゃあ次の任務をもらいに行くってばよ。
Na szczęście możemy wrócić szybko do e, pomieszczenia Hokage.
へへ。
Teraz trzeba wykonać drugie, drugie zadanko. Tak więc pędzimy, chociaż... Aj, no tak. Zapomniałbym. Tak się rozpędziłem, a muszę pogadać z Shizune jeszcze. Ona ma dla nas zadanie.
へへ。
Okej. Lecimy. Dokąd teraz? Dokąd teraz? Wejdę na chwilkę do menu. No tak, samouczek. Tu mamy wszystkie zadanka. Nie jestem pewien, ale chyba musimy iść do sklepów. Zaraz zobaczymy.
いらっしゃいませ。
Co mamy do kupienia? Całkiem sporo rzeczy. Mamy również order list, czyli możemy zamawiać nowe przedmioty.
ありが とうございました。
Wiecie co, ja dokładniej sobie przeczytam, ponieważ nie pamiętam. Czyli co, do każdego sklepu musimy iść? Przynajmniej tak jest tam napisane. Za chwilkę zobaczymy.
ロッサイ。
Zobaczymy order list. Hamburger bento. Zamawiamy. No i jest już dostępny w sklepie.
ありがとな。
Spadamy stąd. Wejdziemy teraz do tego.
ロッサイ。
えっと。
Dokładnie, trafiliśmy do odpowiedniego sklepu.
ああ。
Dobra, do następnego. General Store i Card Shop. Card Shop był tu, o ile się nie mylę. Tak, dokładnie.
おう。
A i tak wiem, co możecie, chcecie powiedzieć. Te zadanka są dosyć nudne i sztucznie po prostu przedłużają grę. Dobra, ostatni sklep nam został do odwiedzenia. General Store. Żebym to ja tylko pamiętał, gdzie on jest. Na pewno tu jest właśnie sklep. Nie, nie tu. Czyli musimy się wrócić. Na pewno nie do Ichiraku. Na pewno nie do sklepu Yamanaka, ponieważ to jest sklep z kwiatami. M- możemy odbić jeszcze tu w prawo. Tu są dwa sklepy właśnie i to prawdopodobnie któryś z nich. O, jest, trafiliśmy do odpowiedniego.
えっと。ああ。
Dobra, w końcu wszystkie licencje poroznoszone. Pozostaje nam wrócić do babci Tsunade, przekazać, że zadanie jest wykonane i przejść do dalszej rozgrywki fabularnej.
ああ。
No, zadanko wykonane. Na szczęście takich zadań nie ma dużo w tej grze.
これ で今できる任務は全部終わったんじゃ ない？
そうだな。
それじゃあ師匠に終了報告しに。
きましょうか。
うん。
Wracamy do Tsunade. W sumie jak się zastanowić, takie zadania są tylko na początku. Potem jak fabuła już rusza z kopyta, to nie ma kiedy wstawić właśnie takich zadań.
ばあちゃん、任務全部やってきたってばよ。
ああ、よくやってくれた。
へえ、なんだかんだで動き回ったな。次は何を。
Komuś burczy w brzuchu.
はははは、腹が鳴っちまったってばよ。
まあ、あれだけ動けばお腹も減るでしょう。
へへ、それじゃあそろそろお楽しみのあそこに行こっかな。
聞くまでもないけど、どうせ一楽でしょ。
その通り。久々に一楽のラーメンを腹いっぱい堪能するってわけで、さくらちゃんも一緒にどう？
いや、悪いがさくらはここに残ってもらう。ちょっと頼み事があるんでな。
Przypomnę tylko, że Sakura jest uczennicą e, Tsunade, tak więc e, ma też dosyć sporo obowiązków, ponieważ e, nie tyle, że Tsunade uczy ją, ale dodatkowo Sakura pomaga jej właśnie w obowiązkach Hokage.
頼み事？だったら俺も手伝うけど。
そうしてもらいたいのは山々だが。いい。
うん、それはちょっと役に立てそうにねえな。
A i znowu. Niekiedy postacie mówią tak wolno, że trudno się zori- połapać, kiedy można już przyspieszyć.
ま、あんたは一楽に行って、思いっきりラーメンを楽しんできなさい。
だな。そうさせてもらうってばよ。
Okej. Oto my pędzimy do Ichiraku. Jestem ciekaw, kiedy fabuła ruszy do przodu, ale chyba teraz właśnie.
えー、腹減った。早く一楽のラーメンを。ん？
お
し、鹿丸？
おいおいおい、ナルトじゃねえか。戻ってきてたのかよ。
Spotykamy nowe postacie. Tym razem jest to oczywiście Shikamaru Nara oraz Temari.
やっぱ鹿丸か。
Temari nie pochodzi z tej wioski. Temari pochodzi z wioski Piasku.
お前は、あの時のチビか。
ってあれ、お前ってば確か砂隠れの。
手まりだ。久しぶりだな、渦巻きナルト。
おお、久しぶりだな。
ってわけで、さっきまで演習を受けててさ。
帰ってきてそうそう忙しいやつだな、お前は。
へへ。ところで、お前たちは何やってんだ？もしか。
冗 談はよせ。
A i znowu.
なんでこんなやつと。私はただ次の中忍試験の打ち合わせで木の葉に来ている だけだ。
Lepiej będę trzymał palec z dala od przycisku A w trakcie rozmów.
中忍試験？そっか、中忍試験か。懐かしいってばよ。
いや、懐かしむのはいいけどよ。お前どうすんだよ、中忍試験。
え？なんで？
なんでって、俺らの同期で中忍になってないの、お前だけだぜ。
Tak, Naruto został jedynym z jego rocznika, który jeszcze nie przeszedł egzaminu na Chunina. Przypomnę tylko, że Chunin jest to ranga ninja. Naruto jest na, e, ma rangę Genina, czyli tą najniższą, uczniowską. E, Chuninowie, mam nadzieję, że dobrze ich odmieniam, to już jest ranga kapitana. Osoby, które mogą dowodzić drużynami, mieć własne drużyny.
ええー！じゃあ、じゃあ、さくらちゃんも、長司も、ひなたも中忍？
なあ、っていうか、お前以外はみんな中忍って言ってるだろ。
A największym marzeniem Naruto jest zostać Hokage. I jak tutaj on może zostać Hokage, skoro, skoro jest jeszcze najbardziej w tyle względem pozostałych? Ale przypomnijmy, że uczył go jeden, przez trzy lata uczył go jeden z Sanninów, Jiraiya. Tak więc mogę wam spokojnie powiedzieć, że on już jest ponad poziomem Genina. Bo zostały tylko formalności, czyli egzamin.
ガーン。そんな、まさか俺一人下忍だなんて。
まったく、何か騒がしいと思ったら、やっぱりお前だったか。
O i Iruka Sensei podchodzi.
え、イルカ先生！
このさんねんで、お前も少しは成長したと思って。
うわはは、久しぶりだってばよ。イルカ先生も全然変わってね
やれやれ、落ち着きがないところは相変わらずだな。
え。落ち着きないって、そりゃそうなるってばよ。だってみんな中二になってんのに俺だけ。
まあまあ、とにかく落ち着け。話は一楽でゆっくり聞いてやるから。
ね
ジライア様との修行終わったんだろ。だったら今日は修行終了祝いとして好きなだけラーメンをおごってやる。
あー、ラッキー。俺ってばちょうど一楽に行こうとしてたんだってばよ。
A co do rang, to oprócz Chuninów oczywiście są jeszcze Joninowie. Joninem jest między innymi Kakashi Sensei. To są ninja, tak jakby ich nazwać, żeby nie wyjść na kogoś, kto się całkowicie nie zna. Eee, ninja najwyższej klasy, może w ten sposób. Eee, tylko garstka osób może zostać Joninami. I naprawdę trudno jest takim zostać, chociaż Kakashi Sensei w wieku dziesięciu lat już został Joninem, o ile dobrze pamiętam, a jeśli źle, to mnie poprawcie.
それじゃあ俺は先に行ってるからな。そっちの話が一段落したら一楽で合流だぞ。
へへ、イルカ先生とラーメンか。
Naruto, jeśli chodzi o Iruka Sensei, łączą go z nim dosyć mocne, silne więzi, relacje, mógłbym porównać do braci troszkę. Relacje na poziomie brac, braci właśnie. Jest dla niego kimś właśnie w rodzaju starszego brata. Zawsze mu pomaga, doradza. No i był jego pierwszym nauczycielem jeszcze w akademii, nim stał się geninem.
なんかすげえ嬉しいってばよ。
Ale zaczynamy rozdział pierwszy.
だい一章、風影奪還。
Uratować Kazekage. Kazekage jest przywódcą wioski ukrytej w piasku.
ラーメンラーメン。あ、そうだ、鹿丸たちも行こうぜ。一緒におごってもらおうぜ。
いや、俺らは仕事が残ってるからな。遠慮しておく。
なんだ、仕事があんのか。だったら仕方ねえな。
まあ、そのうち飯でも食おうぜ。
そうだな。
A temu cały czas burczy w tym brzuchu.
と、これは本格的に腹が減ってきた。早く一楽に行かねえと。
俺たちの分まで楽しんでこいよ。
ああ。んじゃな、鹿丸、手まり、また今度な。
I co, ile się nie mylę, teraz możemy iść do Ichiraku właśnie, ale ja się chyba cofnę. Mam nadzieję, że będę mógł, tak mogę. I sobie w tym miejscu zapiszę grę.
I pożegnam się z wami. E, no cóż, ten odcinek minął na wykonywaniu zadanek. E, dwóch zadań pobocznych, które mają mały wpływ na fabułę. Jedna walka z klonem Naruto, ale od następnego odcinka zaczyna się już... No, fabuła i akcja będzie nabierała tempa. E, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i trzymajcie się ciepło, moi mili. Na razie i hej!